Halo, halo YouTube, cześć, witajcie moi drodzy z tej strony, oczywiście Darunia, zapraszam was na e, kolejny odcinek z Phasmophobii. Wiem, że bardzo dawno nie było, ale jest i zaraz nagrywam kolejne. Także już Eurotruck się... Yy, Eurotrucka widzieliście... Widzieliście... Zobaczycie jutro, bo już jest wrzucony. A dzisiaj Phasmophobia. Standardowo o godzinie siódmej się widzimy, ale ja nagrywam, to jest trzynasta czterdzieści w niedzielę dwudziestego drugiego września. Dzisiaj troszeczkę ponagrywam, bo akurat e, mam czas, się trafiło, więc fajnie by było e, ruszyć z tym, nie? Także mamy Tanglewood Drive. No wiadomo, że na amatorze na razie, bo dawno nie grałem, a wiem, że dużo aktualizacji wchodzi co chwilę gdzieś do jakiejś gry. Ja kompletnie nie wiem co i jak.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Nie mam pojęcia. E, weźmiemy sobie R M F-ku i termometr.
There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
Ale pójdziemy z tym i to mamy tak. Mamy Gary Digger. Dyer. Odpowiada każdemu, czujnik ruchu, mikrofon paraboliczny i Sanity dwadzieścia pięć. No Sanity myślę, że zrobimy, jak będzie coś fajnego. Koreczki mamy w piwnicy. W razie czego. A czekajcie, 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 bo ja żebym się trochę się zamachał. W tą stronę. Mówię, dawno nie grałem, jeszcze mi tutaj słońce świeci. Czekajcie, ja sobie spróbuję sobie zasłonić, zobaczymy, czy to coś da. No powiem wam, że coś ta zasłonka dała. Dobra, lecimy. Mhm. Mamy kluczyk. Super. Patrzymy, szukamy kości, bo to jest mały domek, więc... I słuchajcie, ja na te duże mapy pójdę. Jak ktoś pójdzie z nami. Jak, jak ktoś pójdzie ze mną, to wtedy y, myślę, że spoko, możemy iść nawet... Możemy iść nawet razem, słuchajcie. To akurat, że tak powiem, nie ma problemu. O, jeszcze tak może zrobimy. Dzień dobry dzień. Dobry dzień, dobry dzień. A tu nic. No. Dzień dobry. Tu.
Serio tu jesteś? Tak. To jest czwórka. Nie, trzy. No dobra. Ale jest tutaj, tak? No ewidentnie jest trójka. Mamy brudną wodę już? Hmm, to gdzie to się wyrzucało? G. Temperatura też schodzi, więc damy G. Idziemy po rzeczy. E, no to szybko. Że fajnie, nie? Bo to jest, e, bo to jest amator, nie? Ale no tak. No dobra, mamy brudną wodę, nie mamy jeszcze nic, ale dobra, dajemy sobie tam dwa zeszyty, zaniesiemy sobie teraz. Tylko jeszcze pójdziemy sobie zobaczyć sobie... Damy F. F. trzy i to. To trochę słabo. Dobra, idziemy dalej zobaczyć. Fajnie było wziąć U V Lighta teraz i pójść tam z, U z U V Lightem. No szybko nam się to trafiło na tym, na amatorze. U V, U V, U V, U, tu jest U V, nie? Tak, dobra, weźmiemy U V i weźmiemy to. Aparatarza. Wiecie co, no... Gdzie to ja idę? Siema. No i... Czekajcie. Ej, bo ja nie świeciłem na to. Aha, a to trzeba było świecić, no to... Teraz trafiło. Ej, no co za żal. Teraz trafiło, tak? Odciski palców, no zarąbiście. Super. A czekajcie, to, że to interakcja. Jeszcze gdzieś nigdzie. Dobra, to to możemy sobie wywalić. Co mnie mrugasz? Cię mrugnę.
Dobra, mamy odciski palców. Czyli tak, mamy brudną wodę. A, mam tylko to, że jest brudna woda. No dobra, to, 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 wiecie, dwa zdjęcia już mamy. Teraz tak, dowody, czyli mamy ultrafiolet. Dobra, na pewno nie będzie spirita, wraitha i tak dalej, dobra. Lecimy po kamerkę i po orby. Czyli weźmiemy sobie kamereczkę. F. Czekajcie, to były te, te docy śmieszne. A czekajcie, muszę mieć rękę wolną. Dobra, idziemy, co? Czujnik ruchu, mikrofon paraboliczny. Mikrofon to jest tu, czujnik jest tu. Zaraz to tam damy. Wiecie, żeby to się już się robiło. Czego? Kuźwa straszy. Zastraszyć mnie, nie? Czekajcie, damy to może tu. Damy tak. Te docy damy. Tak. No i co? Freezingu nie ma. No, czekajcie, to się światło pali, tak? Trzeba je zgasić. Drzwi zamkniemy. To zgasimy i idziemy. Dobra. Mhm. Jakiś event zrobił, nie? Ale... No dobra, zobaczymy, co tam dają. Wow. Dobra. Fajnie było, jakby coś zrobił, nie? No wiecie, no w docy mamy kuźwa... Kurczę, powiem wam szczerze, no tak w takim miejscu, że no powinien przejść, tak? Jeżeli już by był. To jest mały pokoik. Ale no nic nie widać. No, nie widać nawet pół orba. Więc ja nie wiem, czy ja coś na tym... E... No, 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 na tym nie, no na tym trzeba szukać. No tak patrzę, nie ma tu nic. To już wiecie, na tych docach mógłby przejść, nie? To by było coś. <laughs> Nie, błyskło się i tyle. No dobra, to damy to w drugą stronę, zobaczymy wtedy. Trójka jest, ja mam jeszcze dużo tego mózgu. Dobra, damy mu to i to zrobimy. No. Myślę, że koreczki wywali.
Czy to był Dots? Czy to szedł Dots? Czy ja widziałem Dotsa? Czy to był Dots? Bo miałem wrażenie, że widziałem Dotsa. To takie ślady, nie? Mhm, fajnie, dwadzieścia pięć sanity, no to się da, tylko muszę znaleźć jakiś przedmiot. Czy kręty? No łazi tamtędy, no. Mhm. Tylko ja nie wiem, czy mi to działa. Ten... Hmm. No ta R M F-ka tak średnio. Tych dotsów to też... Ale mi się... się wydaje, że on wtedy szedł w tych dotsach. Na moje oko to były, to były wtedy dy, dotsy, serio. Że on może się pokazuje wtedy, kiedy ktoś jest, nie? No dobra. Spróbujemy poka- Are you here? Czy mnie słyszysz? Czy mnie słyszysz? Czy mnie słyszysz? Hmm. Co tam jeszcze wziąć? Nie wiem, może krucyfiksa mu tam zaniosę. Niech ma. A co? Bo może. Pójdziemy te korki do piwnicy założyć, bo...
Mało. Czy mnie słyszysz? Gdzie jesteś? Ile masz lat? Ile masz lat? Czy mnie słyszysz? Jak długo nie żyjesz? Kiedy umarłeś? Powiedz coś. Odezwij się. Czy mnie słyszysz? Czy jesteś tutaj? Czy jesteś tutaj? Czy jesteś tutaj? Jak długo nie żyjesz? W którym roku umarłeś? Nie, to jest głupie. Nie będę gadał, bo to nie ma sensu. Idę stąd. Gadam, gadam. A drzwi se ruszył. A se mo- może sobie głowa se ruszyć, co najwyżej. No, przy gadaniu trochę mi spadło, ale tam... Jest, jest tyle co wcale. Ha, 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 ha. Mam jeszcze jedną kamerę. Tę kamerę wezmę i ją rozstawię. I wezmę sól mu tam po... Posolę mu tam jeszcze. osiemdziesiąt dwa mamy, więc spoko. Czego się ciepiesz? Pyk. No, fajnie. Dwa, trójka. Nie widzę, czy tu jest freezing, czy nie. Nie ma freezingu jeszcze.
Ciemno, także nic nie widać. Nawet kości nie widzę. Tak, bo są karty. Dobra, zobaczymy, jak tam nasze zdrowie. Może się, może się z kartami się pobawię. No to no nie wiem, no kurde, się boję tych kart trochę. Nie wiem, damy, że, że to jest fantom. Nie wiem. Ja się nie znam. Dowody. Zdjęcia. Ciski, brudna woda, naruszona sól, naruszona sól, karty tarota. No, dobra, mamy jakieś tam dowody, kości nie widziałem. Sanity dwadzieścia pięć, to myślę, że to idzie zrobić, tylko... Hmm, dobra, chodźcie. Zrobimy to, co? Znaczy, no ja to zrobię, no. Potem szybko zdechnę. Najwyżej. Czekajcie, karty były. Tu są karty. Gdzie by się... Dobra, czekajcie, dajcie mi te karty. No, kość, super.
Już czy jeszcze? Już. Ja pierdzielę. Przepraszam, że, że nic nie mówiłem, ale w takich sytuacjach lepiej nie mówić. Ile mamy sanity? dwadzieścia osiem, no nie wierzę, serio? No myślałem, że mi ta psychika przynajmniej spadnie. Ale ja już tam nie włażę, ja już tam psychy nie mam. Nie, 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 nie. Dobra, dajemy, że to jest ten, tam jakiś tam duszek, nie? I sobie jedziemy na spokojnie. Eee. Nie wiem, dałem tego Spirit Boxa, ale pewnie to nie będzie on, ale... Ja nic innego nie widziałem, dla mnie to jest Phantom. Dziękuję, do widzenia, dobranoc. No, zobaczymy. Niech to będzie Phantom, proszę, bo orbów nie widziałem. R M F K też się nie ruszała. Phantom!
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Jej!
Super, czterysta trzydzieści sześć mamy zarobione. Zarąbiście. No, chociaż raz nie jestem stratny. Ale to było na, na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja wam serdecznie bardzo, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka.
Welcome back.
Mam nadzieję, że się podobało i że oczywiście jak coś, to będziemy się widzieć i słyszeć za tydzień w kolejnym.
I've got some jobs ready for you.
Tak więc już to tyle. Więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was Darunia, więc się trzymajcie. No i cześć, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku. Także to tyle. Pa, pa!